Peggy three.
Przed premierą FIFA dwanaście producent gry David Rutter obiecywał nam wiele. Wśród tych obietnic najważniejszym zapewnieniem z punktu widzenia pecetowców była wzmianka o tej samej wersji gry na trzech platformach: P C, PlayStation trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Teraz po premierze już wiemy, że Rutter nie rzucił słowami na wiatr, bo FIFA dwanaście na P C w końcu nie ustępuje pod żadnym względem edycji konsolowej, a nawet ją w niewielkim stopniu przewyższa. Ulepszony i bardziej zaawansowany dribbling, nowy system obrony czy silnik odpowiedzialny za generowanie kolizji. To główne nowości, którymi chwaliło się Electronic Arts. Już na wstępie muszę przyznać, że wypadły pozytywnie, choć niestety nie jest tak różowo, jakby mogło się wydawać. Na pierwszy ogień weźmy ostatni z wymienionych elementów, czyli Impact Engine. W poprzednich odsłonach serii bardzo często dochodziło do różnych dziwacznych sytuacji, gdy piłka przenikała przez nogę przeciwnika, noga po wślizgu bezkarnie przechodziła przez stopę przeciwnika, a co jeszcze bardziej kuriozalne, momentami na powtórkach byliśmy świadkami przenikających przez ciało rąk czy innych kończyn. Równie nieciekawie prezentowała się gra ciałem. FIFA dwanaście to zmienia właśnie za sprawą nowej fizyki. Zapomnijcie o przenikających kończynach i stabilnych jak skała zawodnikach. Narzędzie na żywo generuje wszystkie pomniejsze zderzenia, stłuczki czy nawet spowolnienia wynikające z szarpania za koszulkę. Dodaje to boiskowego realizmu i brutalności, która przecież od zawsze towarzyszyła futbolowi. Niestety nie ma róży bez kolców. Upadki dość często wyglądają komicznie, zupełnie nieodpowiednio do zaistniałej sytuacji. Przeciętny kopacz zamiast po prostu upaść robi salta i inne piruety w powietrzu, co potrafi niejednokrotnie rozśmieszyć. Wraz z wprowadzeniem nowego silnika fizyki twórcy przemodelowali kontuzje. Stały się one bardziej realistyczne, jednocześnie zmuszając nas do rozważnego i mniej agresywnego grania. Sprawa tyczy się głównie trybu kariery, gdzie stracenie głównej gwiazdy zespołu na kilka meczy może okazać się bardzo bolesne i zniweluje plany na zdobycie mistrzostwa. Kolejną głośną nowością jest nowy tryb gry w obronie, który mm, nie przypadł nam do gustu. Przed premierą internet zalała fala opinii, jakoby po włączeniu FIFA dwanaście trzeba było uczyć się grania od nowa, właśnie przez zmodyfikowaną defensywę. Po części tak jest, bo nowa odsłona kończy z nawalaniem w guzik odbioru piłki ile wlezie, co było do tej pory najskuteczniejszym sposobem na odzyskanie łaciatej. Teraz niedopuszczenie do utraty gola wymaga podejścia taktycznego, co nie ukrywam, jest trudne. Szczególnie, że oprócz zmienionej klawiszologii musimy przyzwyczaić się także do odpowiedniego wyczucia w odbiorze piłki, tak by wystawić nogę we właściwym momencie, a nawet dokładnego ustawienia się względem przeciwnika. W teorii wygląda to wszystko świetnie, ale psuje nieco grywalność, bo nikt nie lubi przecież ślęczeć na swojej połowie boiska. Całe szczęście, że w większości trybów zabawy nową defensywę da się wyłączyć i grać po staremu.
Duży plus należy się za zmiany w dryblingu. Zawodnicy stali się w pewnym sensie bardziej elastyczni, choć naturalnie piłkarze zwani potocznie drewnem zachowali swoją kiepską zwrotność. Gdy jednak przyjmiemy kontrolę nad Nanim czy Messim, gra od razu nabiera tempa, a ekran monitora wprost krzyczy drybluj, drybluj! Mijanie kolejnych przeciwników FIFA dwanaście sprawia mnóstwo frajdy, bo nic tak nie cieszy jak nawinięcie jednego przeciwnika, założenie siatki drugiemu i celna wrzutka w pole karne. Nawet jeżeli tak piękna dla oka akcja nie zakończy się golem. FIFA dwanaście to produkcja bardziej inteligentna od ostatnich kilku odsłon. Grając w pecetową jedenastkę po sieci, denerwowało nas, jak szybki skrzydłowy, najczęściej Ronaldo, po prostu mija gracza na skrzydle, bo mało kto był go w stanie dogonić. Następnie leciała wrzutka w pole karne czy pojedynek sam na sam z bramkarzem, który przeważnie kończył się golem. W nowym dziele Kanadyjczyków do takich akcji dochodzi zdecydowanie rzadziej. Obrona zachowuje się bardziej inteligentnie, starając się asekurować pozostałych kolegów, dzięki czemu nawet gdy boczny defensor skapituluje, można liczyć na wsparcie ze strony stoperów czy innych członków drużyny. Również golkiperzy zyskali dodatkowe umiejętności, a najcenniejszą jest lepsza reakcja przy pojedynkach jeden na jeden. Wciąż nie są one zrobione perfekcyjnie, ale tym razem bramkarz potrafi nieco lepiej zasłonić bramkę, często zdarza mu się też używać do interwencji nóg. Ogólnie rzecz biorąc, każda drużyna ma teraz swój własny styl gry, a dzięki temu każde spotkanie jest prawdziwym wyzwaniem. Metamorfozy doczekał się także tryb kariery, który miał być bardziej realistyczny, a zarazem odświeżony. W porównaniu do pecetowej wersji poprzedniej odsłony zmiany zauważalne są gołym okiem, bo wita nas zupełnie nowe, znacznie bardziej czytelne i estetyczne okno. Ułatwia ono kontrolowanie postępów drużyny, a sam tryb wymaga nieco więcej zaangażowania ze strony graczy. Powodem są tutaj nowe opcje, przedmeczowe konferencje, zaawansowany scouting czy opieka nad juniorami. Postępy poczyniono też w kwestii transferów, choć nadal daleko im do ideału. W singlu mamy jeszcze dwa tryby, których rozwój zatrzymał się w miejscu. Mowa tu o Be a Pro i Be a Goalkeeper. Pierwszy pozwala nam stworzyć i rozwijać wirtualną gwiazdę, drugi z wariantów to, jak sama nazwa wskazuje, zabawa w bramkarza. Pograć w sumie można, ale jednak dostaliśmy to samo, co rok temu. Electronic Arts w ostatnim czasie bardzo mocno ingeruje w opcje społecznościowe. Krokiem milowym był tutaj znany z serii Need for Speed system Autolog, pozwalający na integrację z Facebookiem czy ułatwiający wspólne granie. Podobny system stworzono na potrzeby najnowszego Battlefielda, a nazwa Battlelock tylko to potwierdza. Nic więc dziwnego, że w FIFA też coś w ten deseń się pokuszono. System nazwano E A Sports Football Club. Jest on platformą społecznościową skupiającą się naturalnie na piłce nożnej. Możemy więc pochwalić się swoimi wynikami przed znajomymi, możemy też podglądać ich postępy w grze, niezależnie od platformy, na której grają. Jest także ranking klubów dla osób lubiących tego typu statystyki.
FIFA dwanaście posiada chyba najlepszy tryb sieciowy ze wszystkich gier piłkarskich, co nas niezmiernie cieszy, bo właśnie na potyczkach z innymi graczami spędza się najwięcej czasu. Genialną wręcz opcją jest zmieniony matchmaking, dzięki któremu możemy poszukać przeciwnika odpowiedniego do klasy zespołu, którym gramy. Nie brakuje także znanego z poprzednich konsolowych części dodatku Ultimate Team, będącego karcianką pozwalającą zbudować upragnioną drużynę marzeń. Nowością są tryby Sezon Live i sezony pojedynków. W tym pierwszym mierzymy się z przeciwnikami na podstawie realnej formy danego zespołu, drugi pozwala zaś na rozegranie dziesięciu meczy, po których awansujemy do wyższej bądź też spadniemy do niższej ligi. Oprawa wizualna jest bardzo atrakcyjna. Choć gra nie wygląda obłędnie, jest naprawdę ładna, a powtórki przy efektownych Robinsonadach bramkarzy potrafią przykuć wzrok na kilka sekund. Ładnie prezentują się modele stadionów, naturalnie zachowuje się też bramkowa siatka po zamortyzowaniu lądującej w niej bomby. Pozytywnie oceniam sylwetki piłkarzy z zastrzeżeniem dla ich twarzy. Te wykonano w niektórych przypadkach bardzo realistycznie, ale inne prezentują się gumowo. Facjaty nie były zresztą nigdy mocnym punktem FIFA, więc jeżeli E A chce coś w tym względzie poprawić, to muszą się sporo napracować. Na plus zaliczyć trzeba też dźwięk i muzykę, jak zwykle trzymają poziom. Na koniec dwie kontrowersyjne sprawy. Zacznijmy od duetu naszych znanych komentatorów, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Ci panowie towarzyszą graczom FIFA już od sześciu lat, a komentarz przez ten czas nie zyskał wiele na jakości. Już po kilkunastu meczach zna się najciekawsze teksty na pamięć, a sytuację nie poprawia fakt, że większość z nich słyszeliśmy już w poprzednich odsłonach.
Dobrze dograł. Benzema. Szansa! Brawo Real, czy będzie bramka? Jest! Uderzenie, piłka w bramce.
Kolejną sprawą związaną z naszym krajem jest brak polskiej ekstraklasy, co pewnie wiecie z przedpremierowych newsów. Komisja naszej ukochanej ligi zaatakowała E A zbyt wysoką ceną w zamian za udostępnienie praw do nazw, strojów czy herbów klubu. Efektem tego są drużyny o nazwach L Poznań czy P Warszawa, co w połączeniu z obrzydliwymi herbami wygląda fatalnie. Na szczęście nazwiska są takie, jakie mają być. FIFA dwanaście to w tej chwili najlepsza gra piłkarska, z jaką mieliśmy przyjemność obcować. Impact Engine nie jest doskonały, ale spisuje się dobrze, a nawet jeśli czasami zafunduje nam zabawną animację, to wnosi do gry sporo realizmu. Ogromnym plusem jest ulepszony dribbling, poprawki w karierze czy nowe tryby sieciowe. Zawiodła natomiast głośno wychwalana obrona taktyczna oraz brak licencji klubów. Koniec końców FIFA dwanaście jest jednak pozycją obowiązkową dla każdego fana wirtualnego futbolu. Od nas ocena dziewięć na dziesięć.
Over there. Stay on his feet.
Freestyler. Rock the microphone. Carry on with the freestyler. I got to, to throw on and go on. You know I got to flow on. Select the